Cześć, witam Was serdecznie w takim bardzo nietypowym odcinku, w którym chciałem się pochwalić ostatnią porażką. Zwykle jak oglądacie filmy na YouTubie, to wszyscy pokazują różne pozytywne rzeczy, jak to wspaniale im idzie programowanie, tworzenie układów, natomiast rzadko kto chce się chwalić swoimi porażkami. Natomiast ja uważam, że te porażki mogą być świetną okazją do nauki i poznania czegoś nowego. Dlatego dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o takiej mojej ostatniej małej porażce, a czy zakończyła się ona sukcesem, to dowiecie się z reszty tego odcinka. Każdy, kto kiedykolwiek zajmował się programowaniem, chyba doznał bardzo frustrującego uczucia, kiedy coś nie działa, a kompletnie nie wiemy co i wydaje nam się, że kod, który napisaliśmy, jest absolutnie poprawny. W przypadku mikrokontrolerów dochodzi jeszcze jeden problem związany z hardwarem, który przecież też nie musi działać poprawnie. Ja sobie ostatnio tworzę taki projekt, o którym pewnie w przyszłości Wam opowiem, i w ramach tego projektu potrzebuję napisać obsługę funkcji, które będą odpowiedzialne za odczyt temperatury z czujników analogowych LM35. No, skoro mówimy tutaj o odczycie analogowym, to oczywiście musimy użyć przetwornika analogowo-cyfrowego. Ja jeszcze Wam nie powiedziałem, że ten mój projekt jest realizowany na mikrokontrolerze XMega 256 A3BU. Ci z Was, którzy mieli kontakt z XMegami, wiedzą, że są to procesory, które posiadają bardzo rozbudowane funkcje przetwornika analogowo-cyfrowego, co powoduje, że trzeba go odpowiednio skonfigurować. No więc kiedy okazało się, że ten mój kod nie działa do końca poprawnie, wcale mnie to specjalnie nie zaskoczyło, pomyślałem sobie po prostu, o, popełniłem błąd w konfiguracji. Problem polega na tym, że jak widzicie, ten kod, który jest odpowiedzialny za to przetwarzanie, nie jest specjalnie skomplikowany i wielokrotnie mu się przyglądając, nigdzie nie byłem w stanie znaleźć tego błędu. Na szczęście z pomocą przyszło mi tu kilka urządzeń. Oczywiście takie podstawowe urządzenie jak po prostu zwykły miernik, ale też drugie, nieco bardziej zaawansowane, a mianowicie możliwość debugowania w systemie. Ja używam akurat tutaj debuggera Atmel ICE, ale równie dobrze możecie używać debuggerów, o których Wam mówiłem bardzo szeroko w jednym z poprzednich moich odcinków, do którego odsłuchania serdecznie zapraszam. A więc tak jak widzicie, podłączyłem sobie debugger, umieściłem odpowiednią pułapkę, dzięki temu mój program zatrzymuje się w tym miejscu, co daje mi możliwość podejrzenia stanu procesora, rejestrów, w tym rejestrów przetwornika ADC. A więc szybki przegląd konfiguracji ADC pokazuje mi, że zasadniczo wszystko jest ok. Wybrałem odpowiedni tryb, odpowiednie wejścia, na których dokonuję pomiaru. Natomiast to, co nie jest bardzo ok, to jest uzyskany wynik. Ja używam napięcia referencyjnego o wartości 1 V. Ten mój przetwornik w trybie różnicowym, w którym obecnie pracuję, daje mi wyniki z przedziału od minus 2048 do plus 2047, a więc ten wynik 1519, który uzyskałem w wyniku konwersji, wydaje się być zdecydowanie za duży. Przeprowadźmy odpowiednie obliczenia, żeby to potwierdzić. Jak pamiętacie, w tym trybie, żeby uzyskać wartość mierzonego napięcia, musimy sobie po prostu podzielić wynik naszej konwersji przez 2048 i pomnożyć razy napięcie referencyjne, które w tym przypadku wynosi 1 V. A więc wynik mojego pomiaru to 741 mV.
Biorąc pod uwagę, że ja użyłem miernika temperatury LM35, który daje mi na wyjściu 10 mV na każdy stopień Celsjusza, to znaczy, że żeby na wyjściu było 741 mV, musiałbym zmierzyć temperaturę 74,1 stopnia. Problem polega na tym, że jak widzicie, ten mój miernik znajduje się w pokoju i zapewniam Was, że w moim pokoju tak wysoka temperatura nie panuje, to nie jest sauna. No więc wyraźnie widać, że ten mój wynik przetwarzania jest błędny. No i teraz powstaje pytanie, dlaczego? No oczywiście tu jest wiele opcji. Pierwsza z nich to jest wybór złego napięcia referencyjnego, no ale jak widzieliście po tych rejestrach wszystko było ok. Może dokonywałem pomiaru na złym wejściu pomiarowym, no ale tą możliwość też wykluczyłem. Jak widać, możemy sobie to porównać ze schematem i wszystko jest ok. No i nie ukrywam, że tutaj się zaczęła moja frustracja, dlatego że skończyły mi się pomysły, wydawało mi się, że ten mój ADC jest skonfigurowany poprawnie, w związku z tym powstaje pytanie, dlaczego daje mi mniej więcej trzykrotnie zawyżony pomiar. W międzyczasie oczywiście jeszcze posprawdzałem prawidłowość taktowania przetwornika ADC, samego procesora, to czy pobieram wynik w prawidłowy sposób, a więc po zakończonej konwersji, czy w ogóle startuję konwersję. No jak widzicie tutaj po tym kodzie, no generalnie pomysły mi się skończyły, natomiast problem polega na tym, że ten kod ciągle nie działa poprawnie. No to sprawdźmy, czy w takim wypadku nie jest uszkodzony sam czujnik temperatury. W tym celu najprościej jest sprawdzić napięcie panujące na wyjściu naszego czujnika. Jak wiecie, ono jest proporcjonalne do temperatury i tutaj przelicznik wynosi 10 mV na stopień Celsjusza. A więc mierzę sobie woltomierzem napięcie. Jak widzicie, ono tutaj na wyjściu czujnika wynosi 231 mV. A to znaczy, że czujnik zmierzył temperaturę wynoszącą około 23 stopnie Celsjusza, co generalnie pokrywa się z moimi odczuciami i wskazuje na poprawność tego wyniku. Tak więc, jak widzicie, uszkodzenie samego układu LM35 mogę sobie w ten sposób wykluczyć. No więc musimy kontynuować nasze poszukiwania tajemniczego uszkodzenia. W tym celu warto rzucić okiem na schemat układu. Jak widzicie, ten schemat układu wejściowego jest bardzo prosty. Na wejście układu podawane jest po prostu napięcie z czujnika temperatury, a następnie mam dwa rezystory. Ten górny rezystor o wartości 1,2 kOhma ma za zadanie być takim programowym pull-upem i podawać napięcie VCC. Ale w moim układzie ja go wyłączam, także możemy go sobie spokojnie tutaj pominąć. To napięcie wejściowe następnie przechodzi przez rezystor o wartości 330 ohmów, a następnie widzicie tutaj taką podwójną diodę, której celem jest dodatkowe zabezpieczenie wejścia mikrokontrolera. Jeżeli na wejście podałbym napięcie przekraczające VCC lub napięcie będące poniżej GND, to w tym momencie jedna z tych diod zaczyna przewodzić i w ten sposób zmniejsza mi napięcie panujące na wejściu mikrokontrolera. Dodatkowo ten rezystor o wartości 330 ohmów ograniczy mi maksymalny płynący prąd. Ponieważ ten mój czujnik może być podłączony z układem na bardzo długich przewodach, które mogą się indukować potencjalnie wysokie napięcia, wobec tego warto takie dodatkowe zabezpieczenie w układzie przewidzieć. No jak widzicie, tutaj dalej jeszcze mam kondensator filtrujący, który razem z tym rezystorem o wartości 330 ohmów stanowi element filtru dolnoprzepustowego, który dodatkowo stabilizuje mi napięcie na wejściu przetwornika ADC, co później zwiększa dokładność pomiaru. No i wyjście z tego filtra jest połączone bezpośrednio z wejściem ADC mikrokontrolera, a więc jak widzicie, tutaj nie ma specjalnie żadnej filozofii. A więc tym bardziej wydaje się, że nie ma żadnego powodu, ażeby ten układ działał niepoprawnie. Jak przed chwilą widzieliście, ja sobie zbadałem napięcie panujące na wejściu tego układu, które wynosiło około 230 mV.
Ale teraz naszła mnie jeszcze taka myśl, ażeby zbadać napięcie w poszczególnych gałęziach tego układu i na wejściu przetwornika ADC. I generalnie wydaje się, że to jest w ogóle niezłym pomysłem, jeżeli macie jakieś dziwne odczyty z przetwornika ADC, to pierwsze, co powinniście zrobić, to zmierzyć, jakie napięcie panuje na jego wejściu, gdyż nader często okazuje się, że ADC działa zupełnie poprawnie, natomiast po prostu na wejściu mamy inne napięcie, niż przewidzieliśmy. A więc przykładam sobie sondę mojego miernika w tym miejscu, gdzie ta podwójna dioda jest połączona z rezystorem 330 ohmów i zobaczcie, co się dzieje. W tym miejscu zmierzone napięcie wynosi grubo ponad 400 mV, co odpowiada temperaturze ponad 40 stopni Celsjusza. Jak sobie w tym układzie nieco bardziej pogmerałem, to doszedłem do napięcia ponad 680 mV, co odpowiada temperaturze ponad 68 stopni Celsjusza i to napięcie mniej więcej odpowiada napięciu zmierzonemu przez mój przetwornik ADC. A więc widzicie, że wydaje się, że pierwotnym problemem nie był wcale błąd software'owy, a raczej jakiś dziwny błąd w hardware'ze. Sądząc po zmierzonych napięciach, najwyraźniej gdzieś tutaj coś nie działa poprawnie. Ponieważ ten pokazany Wam schemat układu wejściowego jest tak prosty, że on po prostu musi działać, wskazuje to wobec tego na uszkodzenie któregoś z elementów wchodzących w skład tego układu wejściowego. A więc zastanówmy się, uszkodzenie którego z tych elementów może spowodować wzrost napięcia na wejściu przetwornika ADC. No oczywiście ten rezystor szeregowy o wartości 330 ohmów, on tutaj nie może spowodować wzrostu napięcia. Nawet gdyby jego rezystancja zmieniła się w dużym zakresie, to nie ma to najmniejszego wpływu na napięcie. Potencjalnie ten wzrost napięcia mógłby być spowodowany tym rezystorem pull-up, ale tak jak Wam wcześniej powiedziałem, ja ten rezystor odłączyłem, a więc on też nie ma najmniejszego wpływu na napięcie wejściowe. Ja sobie dodatkowo ten układ sterujący tym rezystorem pull-up sprawdziłem i on działa poprawnie, a więc tutaj ten błąd też został wyeliminowany. Potencjalnie taki wpływ mógłby mieć kondensator, w przypadku jego zwarcia jednak on obniżałby napięcie, a nie podwyższał. A więc ostatnim podejrzanym tutaj elementem jest ta podwójna dioda. No i rzeczywiście po wylutowaniu tej podwójnej diody układ wrócił do normy. Wskazuje to na jakieś dziwne uszkodzenie tego elementu. Prawdopodobnie uszkodzeniu uległa ta górna dioda, w efekcie ona troszeczkę mocniej przewodzi, no i to powoduje podwyższenie napięcia na wejściu przetwornika ADC. Ja sobie w międzyczasie tą diodę wylutowałem i wlutowałem nową. W efekcie układ zaczyna działać poprawnie i zmierzone napięcia odpowiadają dokładnie tym napięciom podawanym przez mój czujnik temperatury LM35. Wróćmy wobec tego do programu i sprawdźmy, czy tym razem podaje on poprawne wartości temperatury. A więc ponownie odpalam mój program, tylko że tym razem w miejscu odczytu temperatury wstawiam sobie breakpointa. Dzięki temu wykonywanie programu zatrzyma się w tym miejscu. Dzięki temu mam podgląd na zmienne używane w programie, m.in. na tą zmienną temp i jej bieżącą wartość, a także na wszystkie rejestry mikrokontrolera. Po zatrzymaniu programu mogę sobie dokonać podglądu tych moich zmiennych, m.in. tej zmiennej temp i jak widzicie, wartość tej zmiennej oscyluje w granicach 23. To oczywiście odpowiada temperaturze 23 stopni Celsjusza, a więc temperaturze odpowiadającej zmierzonemu napięciu na wejściu układu około 230 mV, No i pokrywa się to z moimi odczuciami co do temperatury i rzeczywistą temperaturą panującą w otoczeniu, w którym jest ten czujnik. A więc tym razem wydaje się, że cały hardware oraz reszta software'u działa poprawnie. Dzięki temu, że mam możliwość łatwego podglądu wartości zmiennych, zauważyłem przy okazji jeszcze jeden mały błąd w tym programie. Mianowicie, o ile sam pomiar temperatury jest prawidłowy, to teraz dalsze jego przetwarzanie i uśrednianie tych wyników, no niestety najwyraźniej prawidłowo nie działa. Aby uniknąć konieczności korzystania z obliczeń zmiennoprzecinkowych, postanowiłem użyć obliczeń z tak zwanym stałym przecinkiem. W tym celu ten mój uzyskany wynik przetwarzania muszę odpowiednio przekonwertować. I tutaj widzicie tą linijkę, która za tą konwersję odpowiada. Problem polega na tym, że popełniłem mały drobny błąd. Napisałem res równa się res razy, pewna stała, która umożliwia właściwe przeliczenie wyników, natomiast ta linia powinna wyglądać res równa się akum razy ta stała. To akum to jest oczywiście zmienna, która zawiera skumulowany wynik pomiarów mojego przetwarzania. Tutaj tak przy okazji dla małego wyjaśnienia ja dokonuję serii pomiarów przy pomocy przetwornika ADC, następnie sumuję wartości tych pomiarów i dzielę przez ich liczbę. W ten sposób uzyskuję wartość średnią mierzonego napięcia. Dzięki temu jakieś przypadkowe szumy na wejściu przetwornika ADC nie będą miały większego wpływu na ostateczny wynik pomiaru. Gdybym opierał się tylko na pojedynczym pomiarze, to czasami ten pomiar mógłby troszeczkę odbiegać od tej wartości rzeczywistej napięcia panującego na wejściu. Także jak widzicie w tym moim krótkim programiku ja sobie po prostu dokonuję 16 pomiarów, sumuję uzyskane rezultaty, a następnie dzielę przez liczbę tych pomiarów, czyli przez 16. I w ten sposób uzyskuję średnią tych pomiarów, którą mogę dalej przetworzyć na wartość temperatury. No to jeszcze sobie sprawdźmy, czy po tych moich zmianach dalej wszystko działa poprawnie. Włączam sesję debuggera, przerywam wykonywanie programu, mam podgląd na zmienne, jak widzicie wszystko działa perfekcyjnie. Na koniec krótkie podsumowanie. Jak widzicie, błędy przytrafiają się wszystkim. Jeżeli piszemy jakiś program albo tworzymy jakieś rozwiązanie hardware'owe, no to jest więcej niż pewne, że gdzieś tam jakiś mały błąd się czai. Nie należy się tym zrażać, aczkolwiek oczywiście czasami wyszukiwanie tych błędów może być procesem wyjątkowo uciążliwym. Ja Wam to pokazałem tak w wielkim skrócie, ale oczywiście nie muszę dodawać, że zanim doszedłem do tego, gdzie jest błąd, to trwało to troszeczkę dłużej i było to doświadczenie bardzo, bardzo frustrujące. No oczywiście w wyszukiwaniu tych błędów bardzo przydatne są odpowiednie narzędzia. Tutaj bardzo przydał mi się oczywiście miernik, który pokazał mi, jakie napięcia panują w poszczególnych punktach układu, ale równie przydatnym narzędziem był sprzętowy debugger. Dzięki temu mogłem sobie przerwać wykonywanie programu w dowolnym punkcie, podglądnąć zmienne oraz rejestry kontrolera. Oczywiście mógłbym to samo zrobić, wysyłając pewne informacje, na przykład przez port szeregowy, no ale wymagałoby to modyfikacji w programie, byłoby procesem zdecydowanie bardziej czasochłonnym, no i przede wszystkim ten mój układ w jakiś sposób musiałbym podłączyć na przykład do peceta, po to, żeby móc te informacje w jakiś sposób fizycznie przesyłać do komputera. Tutaj ten debugger ma jeszcze jedną bardzo poważną zaletę, dlatego że jak widzieliście, mogę zmieniać konfigurację układów peryferyjnych bez wprowadzania jakichkolwiek zmian w programie. Tą zmianę konfiguracji układów peryferyjnych mogę robić po prostu w locie. Dzięki temu, jeżeli znajdę sobie jakiś błąd albo chciałem przetestować, w jaki sposób zmiana konfiguracji np. Przetwornika ADC wpłynie na wynik pomiaru, to po prostu mogę sobie to wyklikać, używając sprzętowego debuggera i natychmiast zobaczyć rezultaty wprowadzonych zmian. Dlatego widzicie, że używanie odpowiednich narzędzi jest po prostu wygodne i przydatne. No to na tyle w tym odcinku. Zapraszam oczywiście do odsłuchania kolejnych. Nie zapomnijcie o komentarzach, lajkach. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś swoje własne doświadczenia z niedziałającymi programami, to koniecznie opiszcie pod spodem. Do usłyszenia.